Teraz w te święta tak bardzo przemawia do mnie noc, bo w tej nocy się dużo dzieje. Tak przychodzimy na pasterkę w środku nocy. Jest noc sylwestrowa, dużo tych nocy jest grudniowych takich, w których się świętuje. I właściwie zastanawiam się zawsze, dlaczego w nocy akurat. Dlaczego nie można sobie na przykład po Wigilii trochę pospać i spokojnie przyjść rano do kościoła, żeby uczcić Narodzenie Pańskie, tylko że to się dokonuje w nocy. Czy to ma jakieś znaczenie? I tak jak im bardziej zaczynałem to badać, tym coraz większą symbolikę odkrywałem tego, że to, że to się dokonuje wszystko w nocy, ma bardzo duże znaczenie dla nas. Dlatego, że noc sama w sobie, ona niesie ze sobą mnóstwo znaczeń, szczególnie dla naszego życia. To jest taka rzeczywistość o podwójnej wymowie. Z jednej strony ona jest straszna. Jak ktoś miał kiedyś okazję być w lesie samemu, nie? To noc w lesie jest straszna. Po prostu jest ciemna, jest głucha, jest przeraźliwa. Noc jest z jednej strony jest całkowicie straszna. Jest straszna jak śmierć, mówi Pismo Święte, a z drugiej strony jest też nieodzowna jako czas narodzin się świata. To jest Księga Rodzaju. Jest nieodzowna dlatego, żeby pojawiło się światło. Noc, mówi Psalm 104, że kiedy zanika światłość dnia, pojawiają się wrogie bestie. 91 psalm dodaje, że wtedy też powstają wszystkie mroczne zarazy. A Hiob mówi o tym, że noc to jest czas, który jest ulubiony dla ludzi nienawidzących światła, czyli złodziei, zabójców, cudzołożników. Noc jest ten katalog tych, którzy nienawidzą światła, tam święty Paweł jeszcze rozszerza. Przede wszystkim w Biblii noc jest tak groźna, że w wielu miejscach pojawia się wręcz nakaz do tego, żeby się modlić do Pana, żeby ona była tak samo poświęcona Panu jak dzień, żeby Jemu też przynosiła chwałę. A z drugiej strony też taka świadomość tego, że człowiek nie jest stworzony do tego, żeby żyć w nocy. Ani nie możemy widzieć w nocy, ani nie możemy normalnie funkcjonować w nocy. Nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby żyć w nocy. Noc, która nam towarzyszy, w której mamy jakieś doświadczenie, ona nie jest naszym środowiskiem, a jednak jej doświadczamy. Jednak jest ona stałym elementem naszego życia. I nie tylko tym elementem, który następuje po dniu, ale też tym wyrazie symbolicznym, jako właśnie takiego pojawiania się złowrogich bestii, pojawiania się zarazy, pojawiania się wszystkiego tego, co nienawidzi światła. I jest to symbol po prostu zwykłej naszej kondycji, która właśnie jest taka trochę pęknięta. Pęknięta i dotyka każdego z nas osobno, ale też wszystkich z nas razem. To jest taka rzeczywistość. Dlatego, jak pamiętacie, Wspaniały tekst w liturgii tej pasterkowej jest taki, że naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Ten naród kroczący w ciemnościach to jest właśnie symbol tego, w jakiej sytuacji jest człowiek. Jest kroczący w ciemnościach. Jest takim, który się błąka. Ta rzeczywistość nie może ominąć żadnego z nas. Ona po prostu nam towarzyszy zawsze. Tak jak dzień, tak samo noc jest doświadczeniem naszego życia. I ponieważ ona ma taki wymiar trochę właśnie taki złowrogi, mroczny, to my chcemy jej unikać. Dlatego, bo mamy świadomość, że tam się nic nie wydarzy. Że noc po prostu trzeba przetrwać. Noc trzeba przetrwać, czekając na to, co się wydarzy po nocy. To jest pierwsza rzecz. Czasami jest właśnie dobrze zobaczyć to, że ta noc jest, to, co się tam w niej i to, co się tam w niej pojawia. Ale noc także w Biblii jest znakiem, czasem próby. Takim czasem, w którym człowiek jest wystawiony na próbę. I to jest kapitalna postać Józefa, który jest symbolem właśnie takiego człowieka, który jest wystawiony na próbę. Ja mu współczuję temu, ja mu zawsze współczuję, co roku tak mu serdecznie współczuję. Bo on chłop naprawdę się starał w swoim życiu tak jakoś żyć, tak sprawiedliwie, nawet o nim mówi Pismo Święte, że jest sprawiedliwy, że chciał już jakoś tak z Panem Bogiem, a tu co nuż go spotykają jakieś sytuacje, które są kompletnie nielogiczne, kompletnie nie składają się w całość, a jeszcze się wykluczają. I on ich nie rozumie, nie rozumie tych sytuacji, które spadają na niego, w których się znajduje, nie rozumie tych słów, które się do niego mówi, kompletnie. A im dalej, a im bardziej stara się zawierzyć, tym jeszcze większe paradoksy. No bo sobie wyobraźcie, że z jednej strony ma zapewnienie, że to wszystko jest dzieło Ducha Świętego, że Pan Bóg jest z nim, że go prowadzi, a nagle idzie, bo tak nakazuje prawo, do Betlejem, a tam wszystkie drzwi się zamykają. No można stracić nadzieję. No właśnie w takim czasie można stracić nadzieję. Zostajesz kompletnie sam. Nie masz się do kogo zwrócić. Nikt nie chce posłuchać tego, co masz do powiedzenia. A nawet jeśli słyszy, to zamyka drzwi. To rzeczywiście jest takie doświadczenie, w którym każdy z nas chciałby mieć takie chociaż lekkie poczucie. Ja bym tak zawsze chciał taki jakiś błysk tam, żeby mu dać takie jakieś nadzieję, że nie bój się. Mimo że te drzwi się zamknęły, to Pan Bóg jest z tobą. Nie ma. Nie ma takiej nadziei. On kompletnie nie wie. Zamykają się te drzwi i nie wie. Jakiekolwiek zapewnienie tego, że Pan Bóg jest ze mną w tym momencie, że mi się nic nie stanie. Ciemność może wtedy rodzić takie znużenie, ten czas próby może rodzić też chęć wycofania się. Wycofania się także ze wszystkiego. Taka popadnięcie w taki bezwład. Nie ma sensu. Nie ma sensu. To wszystko dokonuje się w ciemności. To wszystko jest tylko jedną wielką próbą, która nie ma żadnego zapewnienia. Osobiście Ten Józef mi jest bardzo bliski, szczególnie w podejmowaniu takich trudów z nadzieją, która nie znajduje żadnej gwarancji. To jest tak jak z praktyką medytacji. Siadasz z pewną nadzieją, ale ona nie ma żadnej gwarancji. Nie ma żadnej gwarancji, że cokolwiek się wydarzy. Nie ma żadnej gwarancji, że Pan Bóg do ciebie przyjdzie, że cię dotknie, przemieni, że cokolwiek doświadczysz. Nie ma żadnej gwarancji. Ale siadasz. I czasami w tej próbie by chciałoby się chociaż taki lekki błysk tego, że to jest właściwe. Że nawet jeżeli tu się nic nie dzieje, że to chociaż te drzwi są pozamykane, że to siedzę w tej ciemności, to jednak jest jakieś zapewnienie. I nie masz tego zapewnienia. I nie masz tego zapewnienia. Takie podejmowanie trudów z nadzieją, która nie znajduje żadnej gwarancji. I to jest też takie doświadczenie Boga, czy chęć doświadczenia Boga. Tak jak Mojżesz, który chce zobaczyć oblicze Boże. Każdy z nas jest takim Mojżeszem, który chce zobaczyć oblicze Boże. Chociaż przez chwilę. A Pan Bóg mówi do Mojżesza, nie możesz. Możesz zobaczyć tylko, jak będę przechodził. I co Mojżesz widzi? Widzi Pana Boga z tyłu. To tak jakby się Pan Bóg do ciebie obrócił. Myślę, że Józef jest w tej samej sytuacji. Wielu jest w tej samej sytuacji. Chcesz zobaczyć, a nie możesz. Nie możesz zobaczyć wprost. Wtedy właśnie wydaje się, że Bóg odwrócił się tyłem. Ale wtedy też, tak jak w przypadku Józefa, dzisiaj to już wiemy po fakcie i pewnie w historiach naszego życia też się tak dzieje, że wiele rzeczy widzimy po fakcie, była to droga chwały. I jak się bada te teksty biblijne, to tam ta chwała, ten kawot, to jest zarówno chwała, jak i ciężar. Coś, co trzeba podjąć. Pewne przytłaczające przeżycie, coś przygniatającego. To samo znaczenie. I to jest bardzo ważne, dlatego że nie można doświadczyć chwały, unikając tego doświadczenia, podjęcia ciężaru czy trudu, czy unikania ciemnych nocy. Ważne, żeby też o tym pamiętać, dlatego że jak przychodzi taki czas próby, takiego właśnie siedzenia w ciemności, jak mówi prorok Izajasz, kiedy w zasadzie nie ma żadnej gwarancji. To jest, z jednej strony to jest obezwładniające, a z drugiej strony to jest bardzo, bardzo ważne doświadczenie duchowe, że ty siadasz bez żadnej gwarancji. I muszę wam powiedzieć, że tu nie ma żadnej gwarancji. Nigdy. Nawet jeżeli zostawisz cały ten świat i pójdziesz na Saharę, to nie masz żadnej gwarancji. Nigdy nie masz żadnej gwarancji. Czasami jest mi bardzo trudno odpowiadać, bo jak ludzie mnie pytają, czy po iluś tam latach coś się dzieje, czy coś się wydarza, czy jest jakaś gwarancja tego, że coś przyjdzie. Nie mam takiej gwarancji. Ja nie wiem, czy coś się wydarzy. I nie wiem po ilu latach. I nie wiem, czy w ogóle się coś wydarzy. Po prostu nie mam gwarancji. To po co siadać wtedy jest? To po co praktykować medytację? Po co praktykować? No to jest właśnie to podjęcie tego przytłaczającego, czy tego trudu, który przychodzi bez żadnej gwarancji. Nocą, Psalm 119. Nocą pamiętam o Twoim imieniu, Panie, by zachować Twoje prawo. Ciekawe, że to właśnie wtedy Kiedy przychodzi noc, zarówno w tym pierwszym odcieniu takiej ciemności, takiego trochę lęku, strachu, jak i w tym czasie próby, to wtedy nam się włącza ta pamięć o Bogu. Że to wtedy jakby samo przychodzi. Znaczy nie trzeba, tylko samo przychodzi, nie? Niektórzy to się szybko kładą spać, żeby tylko zasnąć, żeby jak najszybciej się zasnąć, żeby uniknąć tego doświadczenia, nie? Natomiast bardzo często jest to wezwanie, żeby spędzać, tak jak Jezus często spędzał noce właśnie na modlitwie. To też jest bardzo znaczące. No i jest ta jeszcze jedna odsłona, która jest dość przyjemna w tym całym perspektywie nocy, że noc jest też czasem snu. No nie? Jest czasem snu. Ale sen, słuchajcie, w Biblii oznacza życie nieświadome. Jest symbolem życia nieświadomego. Jest taką po prostu wegetacją. Jest takim po prostu zanurzeniem w taką nieświadomą egzystencję. To jest też symbol życia bez nadziei, ale może też symbolizować takie zanurzenie w rytmie, w rutynie codzienności. Takie zwyczajowe, rutynowe powtarzanie rzeczy bez jakiegokolwiek znaczenia. Tak zwyczajnie wegetujesz. Budzisz się rano i zasypiasz i wegetujesz i budzisz się i wegetujesz. Jak cię ktoś próbuje wyrwać z tego snu, zadając ci jakieś pytanie, to albo uciekasz, albo nie chcesz się konfrontować z tym pytaniem, bo jest lepiej tak sobie funkcjonować. Tak. Znam wielu ludzi, którzy tak funkcjonują. Tak z dnia na dzień, tak se po prostu, tak se żyć, tak jakoś zabić czas. Myślę, że to jest też udziałem każdego, taka forma snu, tak samo jak udziałem jest naszym w ogóle sen jako taki. Dlatego też po raz kolejny pojawia się to, że jesteśmy członkami tego narodu, który kroczy w ciemnościach w taki czy w inny sposób. Te trzy odsłony nocy są bardzo ważne, bo one pokazują noc jako doświadczenie grzechu, jako doświadczenie śmierci, jako doświadczenie zmagania, wątpliwości, opuszczenia, próby, a także życia zanurzonego w rutynie codzienności. I wtedy pojawia się takie pytanie, no to właściwie kim jest człowiek w tym wszystkim? Kim ja jestem? I tutaj właśnie jest ten taki cud, który dokonuje się właśnie w nocy Bożego Narodzenia. Gdy głęboka cisza zalegała wszystko, a noc w swoim biegu dosięgła połowy, wszechmocne te słowo z nieba królewskiej stolicy runęło w środek zatraconej ziemi. Księga Mądrości. Gdy głęboka cisza zalegała wszystko, a noc w swoim biegu dosięgła połowy, czyli była w najwyższym punkcie, to wtedy wszechmocne Twe słowo runęło w środek ziemi. Co to oznacza? To oznacza, że Bóg przychodzi właśnie w taką rzeczywistość. Nie przychodzi do jasnych krain, do wspaniałego życia, tylko przychodzi właśnie to doświadczenie nocy. Takiej nocy, która budzi strach, która jest doświadczeniem zła, próby, Wtedy, kiedy nie widzisz sensu, wtedy przychodzi Bóg. Właśnie tak się zanurza w tą rzeczywistość. Ja o tym dość często powtarzam, dlatego że wiem, że to nam ucieka, bo myślimy, że Pan Bóg przychodzi tylko, czy jest z nami tylko wtedy, kiedy jest dobrze, a jak jest źle, to Go nie ma. To się źle dzieje. Jak się wszystko układa, to jest jakiś znak. To jest takie myślenie trochę semickie, wiecie, jak kobieta była wielodzietna, a mężczyzna był bogaty, to Pan Bóg mu błogosławił. A jak kobieta była bezdzietna, a mężczyzna ledwo wiązał koniec z końcem, to Pan się od niego odwrócił. To nie jest tak. Bóg przychodzi w sam środek nocy. On spada, całkowicie wchodzi w to doświadczenie naszego życia. W ten czas próby, w ten czas zmagania, w to wszystko, co się z tym wszystkim wiąże, w sam środek. I wtedy jest najbardziej obecny. Wtedy jest najbardziej obecny. Chociaż też ta jego obecność jest najbardziej taka krucha, najbardziej bezbronna, najbardziej, najbardziej bez przemocy, jaka mogłaby być. Takie jest też to wejście. Nie? I to doświadczenie, kiedy On przychodzi w sam środek nocy z tym okrzykiem: nie bójcie się. Nie bójcie się, oto zwiastuję wam wielką radość. Życie się objawiło. W tym momencie życie się objawiło. W procesie życia duchowego jest też coś takiego, że jest taki moment, w którym człowiek chodzi tak trochę właśnie jakby cały czas za dnia. Nigdy ten dzień się nie kończy. Tak? Cały, cały czas chodzi za dnia. Ale potem zaczyna coraz bardziej szarzeć, tak jak teraz. Szarzeć, a potem zaczyna być coraz bardziej ciemno i tak to ciemno trwa. I wtedy przychodzi właśnie to wszystko, co przychodzi z nocą. Wszystko, co przychodzi z nocą. I wtedy człowiek by chciał już zostawić, odejść, dać sobie z tym spokój. Albo po prostu zasnąć tak, żeby przespać ten cały czas i obudzić się na następny dzień, żebym tylko nie doświadczył tego, co się wiąże z nocą. Właśnie ten moment jest bardzo ważny, bo wtedy życie się objawia. Wtedy jak dochodzisz do tego momentu, to tam coś pęka, tam pojawia się życie. To jest też właśnie to doświadczenie, które wiąże się z tym, co obchodzimy w Bożym Narodzeniu. Ono nie zmienia tylko biegu historii świata, ale ono zmienia, bo to jest to, co mówi mistrz Eckhart. To Boże Narodzenie dokonuje się w nas. Ono się dokonuje w środku. To nie jest tylko coś zewnętrznego, ono się dokonuje w środku. I dokonuje się właśnie w taki sam sposób. W nocy i całkowicie bezbronnie. Dokonuje się w nas. I teraz można to przespać, można się schować przed tym, można też nie uwierzyć temu, co się tam wydarzyło, bo tam ta historia o tym też mówi, że byli ludzie, którzy nie uwierzyli w to, ale byli też tacy, którzy byli prości jak pasterze i uwierzyli. Teraz przed świętami miałem taką sytuację, która bardzo mnie dotknęła. Spotkałem pewną kobietę, która jest już starszą panią. Całe życie pracowała na roli.
Ona rzadko kiedy rozmawiała, natomiast chcę wam powiedzieć, że to jest mistyczka i to nie chodzi o żadne pobożnościowe słowa. Ja takiej głębi, jak słyszałem u niej, i przeżycia, i doświadczenia wewnętrznego to nie spotkałem oj dawno, dawno. Ja sobie w życiu nie zdawałem, że ktoś w naszej parafii ma takie doświadczenie. I po prostu nawet nie wiedziałem, co ja mam mówić, bo to w zasadzie już nic się w zasadzie wtedy nie mówi. Natomiast no, to był dla mnie też przykład tego, że no nie masz gwarancji. Możesz sobie siedzieć, to możesz myśleć, że jesteś intelektualnie obcykany, tam książek, żeś się naczytał o medytacji, żeś się nasiedział, najeździł na sesje różne, tam masz różne doświadczenia i to owo dziesiąte. To nie ma gwarancji. Nie ma gwarancji. Przychodzi w sam środek, tak jak chce i kiedy chce. Po prostu runęło. Runęło wtedy, gdy głęboka cisza zalega wszystko, a noc w swoim biegu dosięga połowy. I to się dokonuje za każdym razem. Dzisiaj jest to samo. Kiedy przychodzi Sylwester, ta cisza, która jest trochę zakłócona przez te sztuczne wybuchy, ale ta głęboka cisza, która zalega wszystko. I noc, która dosięga połowy. I wtedy zaczyna się coś. Wtedy nic się nie kończy, ale coś się zaczyna. Coś się zaczyna. To jest za każdym razem to, żeby zacząć od początku. Bo nowy rok jest takim przypomnieniem tego, co przeżywamy za każdym razem. Ciągle zaczynać od początku. Wtedy, kiedy głęboka cisza zalega wszystko, a noc w swoim biegu dosięga połowy. Kiedy głęboka cisza zalega wszystko, to jest takie też przedziwne, może będę miał jeszcze okazję o tym powiedzieć kiedyś trochę szerzej. Ta głęboka cisza, ona ma to do siebie, że ona bardzo wprowadza w taką bardzo subtelną, intymną obecność. Ona po prostu wszystko pokazuje, wszystko jest tak, jakie jest. To bycie jest takie bardzo, bardzo takie, jakby to nazwać, takie intymne, takie przenikliwe, takie realne. Sama cisza to robi. Tam wtedy wszystko jest bardzo realne i bardzo na miejscu. Wtedy, kiedy głęboka cisza zalega wszystko. Stąd tak ważna jest też praktyka milczenia w czasie, kiedy wykonujemy praktykę duchową, dlatego że ta cisza sama w sobie ma taką moc otwierającą. Ona sama w sobie to robi. Ja kiedyś, wiecie, nie myślałem o tym w ten sposób. Myślałem, że to po prostu związane jest z ogółem, z praktyką. Ale ostatnie doświadczenia moje jakiegoś ostatniego pół roku mi to trochę poprzestawiało, że sama cisza ma taką moc. Samo przebywanie w takiej intymnym byciu tu i teraz, tej głębokiej ciszy, ona ma moc otwierającą, niesamowicie otwierającą. I to też nie bez znaczenia, że właśnie kiedy głęboka cisza zalega wszystko, wtedy to słowo runęło w sam środek zatraconej ziemi. Wtedy też jest to doświadczenie, o którym mówi Psalm 139, który ja strasznie lubię ten cytat. Sama ciemność nie będzie ciemna dla ciebie, a noc jak dzień zajaśnieje. Sama ciemność nie będzie ciemna dla ciebie, a noc jak dzień zajaśnieje. Dzisiaj rozmawiałem z taką mniszką przez telefon i rozmawialiśmy właśnie o ikonach. I ona mi mówiła o tym, że rosyjskie ikony Mają przy narodzeniu Jezusa jest taka poświata. I najczęściej ta poświata w tych takich zachodnim tym modelu jest no taka jasna, złota, a w rosyjskich ikonach jest ciemna. Właśnie dlatego, że to jest to przeciwieństwo, nie? Ciemność, która jest światłością. Noc, która jest dniem. Wszystko jest w paradoksie. Tak jak w paradoksie jest całe to, co się dokonuje, co jest związane z Bożym Narodzeniem. To jest w paradoksie. I tylko w paradoksie to można zrozumieć. Jeśli się próbuje to wytłumaczyć logicznie na zasadzie, że coś jest po czymś i tu jest jeden, a tu jest zero, to człowiek musi polegnąć. Dlatego, że to się wszystko rozjaśnia w paradoksie. Sama ciemność nie będzie ciemna dla ciebie, a noc jak dzień zajaśnieje. To jest właśnie to doświadczenie Bożego Narodzenia. Psalm 139. Doświadczenie Bożego Narodzenia. Jak mówi mistrz Eckhart, narodzenia Boga w duszy. Ten moment. To jest właśnie to. No więc tymi refleksjami chciałem się z wami podzielić w ten grudniowy wieczór, w którym to podobno noce są najdłuższe. One się zaczynają już tak jak teraz, po południu i trwają jeszcze sporo czasu rankiem, także trzeba wstawać w środku nocy. Także gratuluję wam serdecznie tego wstawania. Ja to teraz mogę powiedzieć, bo się wyspałem przez ostatni <laughs> czas, ale tak to jest, że trzeba wstawać w środku nocy. I ta rzeczywistość tego, że to też mnie zawsze zadziwiało, że Bóg przychodzi właśnie tak, że On nie wybiera sobie idealnych warunków, że nie wybiera sobie idealnego czasu, wtedy, kiedy człowiek jest najbardziej gotowy. Nie, wtedy nie. Przychodzi w samym środku nocy, w samym środku tego doświadczenia, które jest tak strasznie trudne, bo jest czasem próby, bo jest czasem zmagania się z tym, co niesie noc, bo jest czasem snu, bo jest czasem znużenia. Właśnie w tym momencie przychodzi, tak jak chce. Dlatego, że jest tak bardzo, tak bardzo człowieczy. Jest tak bardzo człowieczy. Wiecie, wydaje mi się, że to jest jedna z największych dobrych nowin, jakie może wnieść chrześcijaństwo dla świata, że Bóg jest tak bardzo zanurzony w człowieczeństwo. Dlatego, że my ciągle robimy ten dualizm. Bóg jest tam, ja jestem tu. Jemu muszę oddawać hołdy, lenno płacić w postaci moich pacierzy i innych rzeczy. Ponieważ ten dystans jest pomiędzy mną a nim, który nigdy nie jest zniwelowany. Dlatego robią się te wszystkie konflikty. Konflikty wewnętrzne, konflikty sumienia, poczucie winy, nieodpłacenia Bogu tym, może On się teraz rozgniewa, bo sprawdzi tam te rachunki swoje i mu się nie będzie zgadzać. To wszystko się z tego bierze, z tego myślenia. Tam, tu. Tymczasem ta nowina jest taka, że on runął w środku nocy, wtedy, kiedy ta głęboka cisza zalegała wszystko. Wtedy runął, w sam środek, w sam środek. I to jest coś, co Jezus nieustannie powtarza. On jest bardzo blisko, On jest tu, teraz. On jest tak zanurzony w człowieka. Tak zanurzony w człowieka.
I wtedy, jak sobie to człowiek uświadomi, ja na przykład często mówię ludziom, żeby się uśmiechali do Pana Boga. Jak słyszę, że jest problem z tym, żeby się pamiętać o modlitwie, o tym, o tamtym, uśmiechaj się do niego. Nie martw się tam, czy się pomodlisz, nie. Częściej się uśmiechaj. To ci będzie łatwiej. Jak sobie uświadomisz, to im częściej się uśmiechasz, tym masz taką większy przebłysk świadomości, że jesteś tu. Czy wstajesz, czy się kładziesz spać, czy cokolwiek innego robisz, po prostu cały czas to jest, cały czas to jest. Niezależnie od tego. Nawet wtedy, kiedy jesteś w głębokiej nocy, wtedy, kiedy wychodzą wszystkie te rzeczy, które nienawidzą światła, kiedy pojawia się grzech, to nic nie zmienia. To nic nie zmienia. Wiem, że głoszę teraz herezję, ale chcę to powiedzieć. Bóg nie odchodzi od człowieka, kiedy człowiek zgrzeszy. Absolutnie nie. Absolutnie nie. I nigdy nie odchodzi. To jest całe nauczanie ojców, którzy nie mogli się z tym przebić, nie odchodzi. To nie jest tak, że po prostu to jest, że człowiek teraz nawywijał w życiu i teraz odbyć wielką drogę, żeby Pan Bóg zwrócił na niego uwagę teraz. Bóg nigdy nie odchodzi od człowieka. Choćby nie wiem, co się stało. Nigdy. I taka jest dobra nowina, którą przynosi Boże Narodzenie.